Aaaa! Do abordażu! Kapitan animatorka Nastazja przejmuje kuźnię piratów! Najlepsze place zabaw we Wrocławiu i w okolicy. Dzisiaj dotarliśmy na Kuźniki w okolicy Puckiej, ale nie Zatoki, tylko ulicy. Znajduje się tutaj Kuźnia Piratów, czyli plac zabaw dla starszych dzieci. Konstrukcja opiera się na systemie linowym. Jest ich bardzo dużo. Są wszędzie mostki, przejścia, tunele, zakamarki. Jest tu trochę niebezpiecznie. Małe dzieci mogą mieć problem z poruszaniem się wśród tych wszystkich sieci linowych. Legenda głosi, że wykonawca tego placu zabaw ukrył tutaj skarb. Trzeba być czujnym i uważnym, bo można tutaj łatwo zgubić ścieżkę. Wyjść i wejść jest bardzo dużo. Chyba nie da się wejść i wyjść A! tą samą drogą. Kuźnia to po prostu jeden wielki statek przedzielony na pół. Poruszanie się tutaj wymaga dużej. Na tym placu zabaw znajduje się także latarnia morska. Chodźmy do niej.
To wymaga jeszcze większej sprawności. To nie jest łatwe, a muszę się tam dostać. Albo i nie! <laughs> Ale to jest satysfakcja! Latarnia jest moja!
Ciekawe, jak teraz stamtąd zejdzie.
Pomocy! Ale szeroka zjeżdżalnia. Dwuosobowa? Wróćmy jeszcze na statek. Aha! No i kto by pomyślał? Uhu. Gdzie ten skarb? Gdzie ten skarb? Gdzie on jest? O! Papuga! Może ona coś wie. Gdzie jest skarb? O! A wiecie, dlaczego piraci nosili przepaski? Legenda mówi, albo ciekawostki, że takie od papugi wydziobywały oko. To jest bardzo prawdopodobne. Ale ja myślę, że bardziej prawdopodobną wersją jest to, że pod pokładem było ciemno, a przyzwyczajone do tego oko lepiej widziało po odsłonięciu. No to co? Na latarnię! Większość podłoża tutaj to drobny żwirek. Ale ja zacznę poszukiwania od piasku. Jest! Skarb! Jesteście ciekawi, co jest w środku? To nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i zostawić łapki w górę. <laughs> Mamut! A to znaczy, że mamy plan na następny film. Do zobaczenia!